Doznania. Cykl 75. Skazańcy losu. Auschwitz. Pewien chłopiec żył w tym miejscu, w zimnych murach i w zamknięciu, w centrum dziwactw, zła i lęku. Tutaj wszyscy są więźniami, poszukując się nawzajem. To zasada i reguła dla złych ludzi w ich strukturach. Tutaj wszystko jest przeszłością, złym koszmarem i ciemnością. Nie ma żadnych przywilejów. Jest tu tylko miejsce gniewu. Ludzie cierpią w swoich celach, poszukując chwil wytchnienia. Ta historia wciąż powraca, odciskając piętno w datach. Straszne rzeczy się tu działy. Słychać było wciąż wołanie, szepty modlitw i szlochanie. Nakazali im pracować w brudzie, w zimnie, też głodować. Obóz pracy i zagłady, z megafonów śle rozkazy. Dzieci, starcy i kobiety, wszyscy cierpią w strasznej męce. To ich władza i idea, by człowieka kontrolować. Żadnych imion, żadnych nazwisk, tylko numer znakiem ważnym. Egzekucje z karabinów, ludobójstwa, strach i przemoc, wszystko było takie proste. Zabić, spalić, po kłopocie. Używając różnych środków, w tym szaleństwie dziwnych tortur. Miejsca, które pozostały w swojej pamięci, się ostały. Auschwitz, Birkenau und Monowitz.
Schönes nationalistisches Deutschland.
Naród prężny w swej postawie. Konsekwencje strasznej wojny. Jesteś wrogiem, więc giń w hańbie. Milcz i czołgaj w uniżeniu, bądź posłuszny w swym więzieniu. Jesteś tylko epidemią, małą glizdą i bakterią, pół człowiekiem, nacją względną. Takie rządy, jak ich władcy, ślą życzenia marnej klasie. Siejąc zamęt dyktaturą, chcą, by świat klękając płonął. A w obozach płacz i lament już są w piece odpalane. Wszystko spłonie i przepadnie, tylko popiół gdzieś opadnie. Ciężko jest to wszystko pojąć swym umysłem, zwykłą mową. Ta historia ukazała złą naturę ludzkich działań. Pokazała ciemną stronę strasznych wizji w chorej głowie. Tyle istnień tu poległo, tyle krzyków gdzieś zaległo. Litość tutaj nie istniała, tylko praca, wolność krwawa.